Cześć, tu w paszczy lwa, czyli ja i mój niezawodny kompan Franek, a dziś zabieramy Was do miejsca, które dosłownie przenosi w czasie. To warownia Jomsborg, w samym sercu Warszawy, a jakby na końcu świata, gdzie wiatr wieje z północy, a historia ożywa na naszych oczach. Już od pierwszego kroku czujecie, że nie jest to zwykłe miejsce. Wielka drewniana brama, wieża strażnicza, wartownik w kolczudze i te zapachy drewna, ogniska i świeżo wypiekanego chleba. My z Frankiem weszliśmy tam jak do zupełnie innego świata, gdzie rządzą wikingowie i Słowianie, a każdy dzień to przygoda. Na dzieci czekają prawdziwe wyzwania. Można strzelać z łuku, rzucać toporem, brać udział w zabawnych bitwach na piankowe miecze i innych pojedynkach z dorosłymi. Ale to nie wszystko. Są też warsztaty, gdzie dzieci i dorośli mogą spróbować swoich sił w garncarstwie, wybijaniu monet, tkaniu czy pracy w kuźni. Jedną z ulubionych atrakcji jest mini zoo, gdzie można zobaczyć z bliska ptaki drapieżne. Pokazy sokolników robią ogromne wrażenie. Majestatyczne sowy i sokoły przelatują nad głowami, a opowieści ich opiekunów są pełne ciekawostek i humoru. Dla głodnych przygód i smakołyków jest tawerna Valhalla, klimatyczna drewniana chata, w której spróbujecie prawdziwego miodu pitnego, kwasu chlebowego, a dzieci mogą napić się naturalnych soków. Do tego kiełbaski z ogniska, pieczony chleb i inne specjały, które smakują jeszcze lepiej, gdy siedzicie przy stole z widokiem na warownię i leniwie płynącą Wisłę. Warownia Jomsborg to nie tylko zabawa, to także świetna lekcja historii. Wszystko, co tam zobaczycie, jest zbudowane i odtwarzane na podstawie źródeł historycznych. Drewniane chaty, w tym długa chata wodza, wieże strażnicze, warsztaty, to wszystko działa, żyje i zaprasza do odkrywania. Można dotknąć, zapytać, posłuchać, nauczyć się czegoś nowego i przeżyć dzień pełen emocji razem z dzieckiem. To miejsce, które łączy pokolenia. Dzieciaki biegają z mieczami, dorośli przysiadają przy ognisku z kubkiem miodu i wszyscy czują się częścią jednej opowieści. I o to przecież chodzi w rodzinnym spędzaniu czasu, żeby było śmiesznie, aktywnie, wartościowo i z sercem. Warownię Jomsborg znajdziecie w Warszawie na Żoliborzu przy ulicy Wybrzeże Gdyńskie 6. Warto sprawdzić na stronie, kiedy odbywają się wydarzenia specjalne, festyny czy pikniki rodzinne. Wtedy atrakcji jest jeszcze więcej, a klimat niepowtarzalny. Z całego serca polecam, my z Frankiem bawiliśmy się świetnie i już planujemy kolejną wyprawę. Jeżeli szukacie miejsca, gdzie wasze dzieci przeżyją coś wyjątkowego, a wy odpoczniecie w naprawdę niezwykłym klimacie, Warownia Jomsborg czeka. Do zobaczenia w świecie wikingów.